Hej, proszę się tylko słuchać. Szum drzew, ptaków śpiew. Tam panowie w oddali to drzewo. To ładny ptaszek sobie ćwierka. Polecam filmy z Krystyną Szubówną. O, coś leci. Chodź, zaprzyjaźnimy się. Odleciał. Coś fantastycznego. Oj, kurczę, kurczę. Miłość do lasu jest fantastyczna. Chciałem pozdrowić tych, którzy mają siłę to oglądać. Mnie słuchają, bo trzeba być mega wytrwałym. I że spojrzymy sobie na piękny las. Proszę tylko się wsłuchać. Może przepraszam, że za mało mówię, ale wsłuchuję się w śpiew ptaków. I pozdrawiam serdecznie Filip Piotrowski. Darz bór.